Strasznie bekać.
Ja, wiesz, że dobrze zrobiłeś pięćdziesiąt strzałów tych srebrnych, bo one się teraz przydają.
Ale tak, że aż echo szło. Mówię, Fons, przestań. Jesteś w towarzystwie hrabiego, byłego wprawdzie, ale zawsze.
Jeszcze mogę ci zrobić obronę. O, a teraz może, może poziom nam wpadnie. Chociaż nie, kurka, zabraknie.
No i wtedy się pożygał. A antidotum przestało działać.
Ja cię kręcę, chyba zabraknie jeden stopniu.
Próbowałem go wyciągnąć, ale usłyszałem takie jakby bulgotanie i coś wylazło z wody. Cenię życie moich ludzi, ale swoje bardziej, więc rzuciłem Fonsa w cholerę i pobiegłem do wyjścia.
Mógłbyś opisać to coś, które wyszło z wody?
Nie wierzę.
Nie, nic z tego.
Dokonaliśmy niemożliwego.
W kanałach jest gęsto od zarodników. Mało co tam widać.
Coś na pewno zauważyłeś. Na przykład, czy...
Nie, nie zauważyłem.
Dobra, ja biorę te
Wybacz, że nie przeprowadziłem wstępnej analizy taksonomicznej dla twojej wygody, ale spieprzałem co sił w nogach.
śmieci.
No, pora rozejrzeć się po kanałach. Masz jeszcze to antidotum na popsa?
Ja w ogóle mam sztabki do przetopienia, one mi sporo ważą.
Tak, zostało mi parę fiolek. Mam też recepturę. Obrzydliwa lura, szczerze mówiąc, ale ratuje życie. Proszę.
Ta ruda.
Dzięki.
Nie ma za co, dosłownie. Przecież jakbyś się tu udusił, nie miałbym z ciebie już żadnego pożytku. Słuchaj, idę na górę, bo jak patrzę na ten pusty skarbiec, to szlag nie trafia.
Takie sobie rzeczy. Ja wysłałem ci amulet.
No, powodzenia.
Wyślij go do Jachana.
Trolu.
No jaskier, co by się wpakował?
Możemy zamienić parę słów?
Zamienić? A na co? Słowa nie warte nic. Nawet Bart wie.
W takim razie zapisz grę.
W sensie porozmawiać.
W sensie? Gdzie to?
No trzeba, trzeba.
Jeszcze raz. Możemy porozmawiać?
Ciebie Ziggy lubi.
Kto się wyjebał?
Możemy.
Ja.
Ty.
Czemu tak lubisz Zigiego?
Ziggy dobry, Ziggy dba.
Kurka, bo kamerę tak zmieniam, żeby...
Czekaj, pomogę ci.
I zamknął cię samego pod ziemią.
Już nie, już wstaję, wstaję.
Nie nudzi ci się? Nie bardzo masz co tu robić.
Bart jak nie ma co robić, myśli. O tak, bardzo myśli.
Kurka, w powietrzu się roz...
Aż boli.
Boli.
A na jaki temat, jeśli można spytać?
Kamienie.
Kamienie?
Kamienie ciekawe.
Kamienie.
Czy przed kradzieżą działo się coś podejrzanego?
Podej... E, podejrzej...
Gdzie byliśmy, a gdzie nie byliśmy?
Co?
W tym lesie to już nie wiem.
Bart nie rozumieć.
Nie wiem, ale ta skarpa dziwnie wygląda.
Coś innego niż zwykle. Mogłeś to zobaczyć, poczuć, usłyszeć.
To już wszędzie byliśmy. Teraz by trzeba pójść do góry lewą stroną.
Tak, tak.
Chodź zobaczymy, czy dasz radę tutaj tepnąć kogoś.
Ja słyszał takie Sy.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Sy.
Mnie to ciekawi.
Aż łaskotało Barta w uchy.
Uchy. Mówiłam Inuka, że on ma fajny tekst.
Skąd dochodziło to syczenie?
Nie.
Bart słyszał syk w landrynie.
Słucham?
No, tam gdzie Bart robi kupę.
Jakie to było syczenie? Jak u węża?
Nie, inny syk. Nie jak zwierz wcale.
Tylko jak co?
To akurat nie jest przemyślane, może. Nie jest poza zasięgiem.
Jak, e, no, e, kamień?
Ale
Syczący kamień.
No, w sumie
Dobra, pogadajmy o czymś innym.
nawet bez tepania się powinno dać wejść.
Zgoda. Nie ma torfuny.
mam pomysł.
To Bart ma dużo czasu.
Co się Inuka stało, że kropeczki napisałaś?
Bo Bart już nie ma czego pilnować.
Co to za pomysł?
No nie, bo popatrzcie, tutaj jest taki piedestał, tu jest piedestał z obeliskiem, a tutaj jest ze skrzynią
Dzięki za pomoc. Bywaj.
Bywam.
i włazem.
A może nie bywam.
Myślałem, że jakiś właz tu jest ukryty.
Oto być pytanie.
No nie wiem. No na razie tego nie
Możemy poro...
Ba...
rozwiążemy. Trzeba by pójść prawą stroną, jak jest Cassandra.
Dzięki.
Ty, tu jakiś koleś, Belegar stoi.
Gdzie Belegar stoi?
Możemy
No nie.
Tu na prosto.
porozmawiać.
Trollu, odsuń się.
A to ten Belegar.
Dzięki za pomoc. Bywaj.
No.
No jak kupcie robi.
Czekaj.
Bywam.
Gadasz z nim?
Nie da się go. O, w mordę. Co to było?
Beczki Belegara. Co ci się udało zdobyć?
Ostry miecz kata. Musisz zidentyfikować.
Piąty poziom?
No.
Ja pierdolę. Złoty.
No.
Ech, a myślałem, że wiedźmińskie eliksiry są paskudne.
No to z kicu muszę dodać tego polichista.
Słaby jakiś zapewne, co nie?
Krata z rury.
No.
Wybuch zgiął jak kartkę, a na krawędziach są resztki zaprawy.
Może lepszy od tego, co Madora używa.
Czyli nie zdjęto jej przed eksplozją. Podmuch wyrwał ją ze ściany.
Zobacz sobie.
Do mnie wysłałeś?
Tak.
Nie wiem, czy się nie pomyliłem i ci nie wysłałem amuletu.
Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciało aż tutaj.
Maloże czy nie?
Nie wiem już sam.
No ja nie mam żadnego.
Zobacz, czy Madora ma.
Pręt koło pręta.
Złoty amulet.
Przez te kratki niczego nie dałoby się przepchnąć.
A dobra, mam go u siebie.
Pręt koło pręta. Przez te kratki niczego nie dałoby się przepchnąć.
Lipa.
Utopce. No tak. I co, paskudzie?
Jak? Jak?
Lipa.
Jak już znajdujemy legendarne, lipne miecze, znaczy, że niedługo koniec gry.
Hmm. Idziemy zabić Kassandrę, czy dalej ten las zwiedzamy?
No nie, no Kassandrę to ja bym sobie zostawił, póki czarodzieja nie znajdziemy. Bo ją tak ni z gruchy, ni z pietruchy w sumie znaleźliśmy.
Po co tam idziesz?
No bo tu mamy fragment nieodkryty.
I co, paskudzie?
Albo będzie gadka z dzikiem, albo będzie fight.
Hmm, przeszedł tędy. Na pewno.
Można gadać.
Frustrowany dzik.
Tam na dole jest ślepa uliczka.
To ten osiłek, o którym mówił Dijkstra.
No to ktoś go tam urządził.
Teraz dzikowi język ucięli?
Tak.
O w mordę, tu można na te wnętrza kliknąć.
Co to jest to po lewej?
Wnętrza jakieś, można na to kliknąć. O fuck.
Imal pękający.
Mam napisy końcowe.
Jak to?
No.
Tak? Koniec Definitive?
<laughs> Nie, weź sobie kliknij na to drzewo.
O tym trupie Dijkstra nie mówił.
Może to jest alternatywne zakończenie?
To musi być ktoś z ekipy Jaskra.
Podejść do drzewa i popełnić samobójstwo.
O, spalić. Może teraz utopcy inaczej utopcy nie przestaną się dochodzić.
Kurde, czemu to jest po angielsku nie jest przetłumaczone? Jeszcze jakiś style. A, kurka, co to? Armstrong. Co to są napisy końcowe?
Nie wiem, ja tu gadam z gościem, który świnie rucha.
Hmm? To w Wiedźminie takich rzeczy nie ma.
Właśnie mu świnia spierdoliła do króliczej nory.
<laughs> Jennifer and Kimberly have a love that can blind. Help me.
O, Jennifer robiła grę.
Denko srebrnego pojemniczka, pokryte runami i nadtopione.
Jojo plus Elina. You're not bossy.
Pewnie przez wybuch.
Long life Deveni.
You're not.
To chyba kawałek bomby.
Fafa plus her witch Bear.
Nie? Olej z wiwerny.
Kurka, co to jest?
I karmel?
M M C dwa tysiące trzynaście, On top of the world.
<laughs> Ja pierdzielę.
Chłopie, nie będę chciał tego czytać. Mi chłopie miliard rzeczy do przeczytania.
To ja na pewno na to nie kliknę.
Czekaj, czytam od nowa. What kind of guy?
Ja, facet od ruchania świń kiczy.
Hmm?
Tu chłopie są w ogóle jakieś wiersze, jakieś chłopie gówno.
Jak Jaskier?
No.
Wie, ballady Jaskier. Mistrza Jaskier.
No nie no, ja, Jaskra nic nie przebije, jak robię zadanie z jego byłymi.
No właśnie teraz robię.
<laughs>
Smoki, wszędzie smoki.
Jakie smoki? Raz kicha na mnie.
Nie wiem, Dragons.
Złota moneta.
Aude Audenga.
Tu ślady się kończą. Jaskier załadował pewnie skarb na barkę.
Before the show. Co to za słowa? Wurm, ja jestem dobra. Ale świnie.
Fight.
Jak?
Dalej masz napisy?
Dalej.
Jak walczysz?
Only one Minotaur. I am Minotaur. You are not Minotaur. You never be Minotaur. Sorry. Kurka, co tu pisze? Bo to w różnych językach w ogóle pisze. Marion plus Denis równa się robi. I X mark the spot. Platania the blob.
No nie no, pełna odporność, że ja sobie robicie.
Magda plus Elena równa się sam. Fire kill.
Jeszcze jedna błyskotka.
O kurwa, ja, ja pierdolę. Jasny chuj.
Babała.
Dalej jesteś w napisach?
Kurka, ja chcę to czytać, no. When the flow like slumber.
Ja. Więcej matka nie miała?
Dobra, wyszłem z napisów, ale nie zdążyłem do końca przeczytać.
No to dobrze, był jeden gościu, właśnie przyzwał kurwa pięciu na pomoc.
Ale oni łatwo giną. To ja przyzwę na pomoc też Andrzeja, o.
Jakiego Andrzeja?
No, Gondul, teraz się nazywa Gondul.
Jak to Gondul jest, no.
No bo tamten umarł, zapomniałeś.
Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciała aż tutaj. Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciała aż tutaj.
O, w mordę. Ale walą.
Ale dzielnie na klatę przyjmuje.
No.
Czekaj. Przyzwę na pomoc
Kogo? Jego brata?
jego brata.
Yun Miao, Yun Miao.
Jumiało.
Jakiś Japończyk.
Tak jak Jachan.
A ja nikogo nie przyzwę.
O, przyda się.
No i to by było na tyle zabawy.
Czekaj, oni teraz walą.
O, w mordę siebie podpalili, ale oni są niepodpalani.
No dobra, mnie nie zabili, ale się wyleczyli.
Niepokalani. No widzę właśnie. <laughs> O, palę się, to będę się leczył.
Może się jeszcze ruszysz?
Wątpię. Teraz mi ten czaśnie to już po mnie. Kurka, osłabienie, spowolnienie, dam chłopie i na cztery tury spowolnienie dają. No jeszcze mu krwawienie wali, tego już nie przeżył. Ale.
Idealnie się ustawił. A lepiej nie mnie.
Kurka, czemu oni są tacy silni?
Mają dziewiętnasty poziom.
Jak oni się nazywają? Wrzask, wycie, komlenie, szept i szemranie.
Dobij wrzaska.
Kurka, co to za szlam z nich wypadł?
Taki jak z Rycerzy Śmierci.
Krata z rury. Wybuch zgiął jak kartkę, a na krawędziach są resztki zaprawy.
A ten frajer co kombinuje? Kurka, oczarować mnie
A
Czyli nie
chciał.
jakby ci się udało, znaczy jakby jemu się udało,
zdjęto jej przed eksplozją. Podmuch wyrwał ją ze ściany.
Co to? <laughs>
to by była lipa.
Krata z rury. Wybuch zgiął jak kartki rury, a na krawędziach są resztki zaprawy.
Niego nawalaj, bo on jest najważniejszy.
Coś rozwaliło ją od środka i kawał ściany przy okazji. Hmm, wygląda na to, że odpływy z wszystkich basenów zbiegają się w tym miejscu. Więcej się tu nie dowiem. Pora wracać do Dijkstry.
Kurka, jak mi zaraz tam nawalą. O, mord.
Co mogę zrobić?
Uciszyć mnie. Uważaj, żeby cię nie uciszyli. Kurka, myślałem, że żeś mnie zamroził.
Nie.